Witam was na moim kanale po bardzo długiej przerwie. Już mówię Wam, dlaczego ta przerwa wystąpiła. Ponieważ niestety straciłam dostęp do mojego konta, na którym właśnie jest teraz obecnie 157 subskrypcji. Jest to dla mnie bardzo dużo i wynik, który osiągnęłam, <laughs> 157 subskrypcji, może być dziwny. Ja się z tego powodu cieszę, ale mi się serio, jestem serio bardzo zadowolona z tego powodu. <clears throat> I przychodzę do Was z takimi nowymi newsami może, tak to powiem, ponieważ już filmów nie będzie na temat slime'ów, ponieważ niestety mam uczulenie na slimy, ale jestem serio im wdzięczna, ponieważ to na nich zdobyłam akurat te 157 subskrypcji. Ok, a już Wam mówię, co będzie na moim kanale. Kostki. Będziemy układać wszystkie kostki, które mam. Znaczy, na pewno więcej ich będzie, ale tymczasem chciałabym Wam pokazać, co będzie na moim kanale. Będą kostki na przykład 4x4, 3x3, 5x5 i Pyramix. Tu mamy Pyramixa. <clears throat> Już za niedługo na moim kanale pojawi się film z unboxingiem tych kostek, co teraz właśnie pokazałam. Te. <coughs> Więc to jest taka krótka wiadomość dla Was. I teraz zobaczycie krótką wstawkę, a ja się już z Wami żegnam. Do następnego odcinka. Pa, pa!